Dlaczego nie robisz tego, co masz robić? Powodów jest wiele, ale w tym filmie dowiesz się, dlaczego prokrastynujesz, co jest tego przyczyną, jak temu zapobiegać oraz jak ruszyć z miejsca. Ale najpierw powiem Ci, czym jest prokrastynacja. Pewnie nieraz miałeś tak, że mama kazała Ci wynieść śmieci. Mówiłeś, że zaraz to zrobisz. No i nie chciało Ci się. Albo grałeś kolejną gierkę w CS-a. I tak to odwlekałeś. A to jest właśnie prokrastynacja. Widzisz, gdy leżysz sobie w łóżeczku, odprężasz się, grasz sobie kolejny meczyk w fifkę, to te wszystkie rzeczy wydają się być dla nas nieatrakcyjne do rozpoczęcia. A nasz mózg zawsze będzie wybierał te rzeczy, które są po prostu dla nas łatwiejsze. Dlaczego? Bo po prostu nasz mózg jest tak skonstruowany. Natychmiastowa gratyfikacja, czyli wszystkie rzeczy, które dają szybką satysfakcję. Gry wideo, scrollowanie, oglądanie kolejnego odcinka serialu na Netflixie. Wszystko to jest łatwe do rozpoczęcia. Wszystko to jest kuszące. I dlatego tak często po to sięgamy i tak dużo czasu na tym tracimy. A sprzątanie, siłownia, spacer, bieganie. Czy to jest łatwe? Z początku oczywiście nie. Nieraz zdarzy bądź zdarzyło się tak, że miałeś iść na siłownię, a wychodzisz przed dom, a tu zaczęło padać. I co? Mówisz sobie, nie, jutro pójdę, ale jutro będzie taka sama pogoda. Miałeś dziś pobiegać, a tu wyszedł kolejny odcinek MrBeasta. Miałeś przygotować projekt do szkoły, a tu wyszedł kolejny odcinek serialu na Netflixie lub kolega ci wysłał TikToka. Smacznej herbatki. Teraz już wiesz, co to jest prokrastynacja. Ale jak jej zapobiegać? Najważniejszą sprawą jest po prostu sobie uświadomienie, że prokrastynujesz. Uświadamiasz sobie, że zamiast zacząć uczyć się do szkoły, znowu scrollujesz te TikToki. Widzisz, prokrastynację można porównać do wiosłowania. Życie można porównać do rzeki, a twoje wiosła do twoich działań. Płyniesz, ale gdy nie masz wioseł obok, to popłyniesz tylko tam, gdzie porwie cię prąd rzeki. Gdy znajdziesz te wiosła, gdy widzisz, że możesz coś z tym zrobić, to zaczniesz w końcu płynąć tam, gdzie ty chcesz. Gdy uświadomisz sobie, że prokrastynujesz, będziesz to robić dalej i będziesz to robić do tego momentu, gdzie sobie uświadomisz i zaczniesz w końcu coś zmieniać. A pierwszym powodem twojej prokrastynacji jest strach przed porażką. No jednak odkładamy te rzeczy, których się boimy. Widzisz, ja odkładałem z rozpoczęciem swojego kanału na YouTubie, który prowadzę teraz. Może nie jakoś długo, ale jednak. Również odkładamy jakąś ważną rozmowę przez telefon lub jakieś zadanie, które i tak wiemy, że musimy zrobić. Tylko przez to, że boimy się zmian. Boimy się, że nam nie wyjdzie. Ale musisz zapamiętać, że największą porażką nie jest to, że ci się nie uda, Ale największą porażką jest brak jakichkolwiek działań. Po drugie, brak jakichkolwiek celów. Nie możesz przestać prokrastynować, bo nie masz konkretnego celu, aby z tym skończyć. Ustal sobie cele, które będą konkretne, osiągalne, ważne oraz określone w czasie, a to Ci na pewno pomoże. Numer 3. Perfekcjonizm. Odkładasz tą rzecz, którą musisz zrobić, na idealny moment, ale ja Cię muszę teraz zmartwić, bo tego idealnego momentu nigdy nie będzie. Nie możesz sobie zaplanować, że wtedy zacznę z tym biznesem, wtedy zacznę to, wtedy zacznę tamto, bo wtedy będzie ten idealny moment. Ale nigdy nie wiesz, co przyniesie kolejny dzień i tak naprawdę nie wiesz, czy wtedy akurat będzie ten idealny moment. Jest takie zdanie, które trzymam głęboko w głowie i które powtarzam często, że najlepszym momentem na rozpoczęcie czegoś było wczoraj, a drugim najlepszym momentem na rozpoczęcie czegoś jest teraz. Więc uświadom to sobie, jeżeli masz coś, co faktycznie chcesz, abyś powoli zaczął osiągać, to zacznij to robić teraz. A oto kroki, które pomogą Ci z prokrastynacją i pomogą Ci w końcu ruszyć z miejsca. Numer 1. Podziel zadania na małe kroki. Rozbij sobie duże zadania na mniejsze, łatwiejsze do wykonania etapy, które nie będą Cię przytłaczały. Zamiast robić wszystko w jednym dniu, podziel sobie na takie pół godziny etapy każdego dnia. Nawet nie zauważysz, że to było trudne. No bo tak naprawdę ten etap był prosty. Po pół godziny to nie jest dużo czasu, a jeżeli miałbyś wszystko zrobić w jeden dzień, to byłbyś zmęczony, przytłoczony. Pewnie byś tego nie zrobił, bo czułbyś ciężar tego zadania. Numer 2. Usuń rozpraszacze. Zminimalizuj wszystko, co cię odciąga od pracy. Wyłącz powiadomienia, aby twojej pracy nic nie mogło rozproszyć. Żadne powiadomienia, żadne dźwięki, żadne inne rzeczy, tylko to, abyś mógł skupić się w 100% na tej pracy, którą wiesz, że musisz zrobić. I abyś skupił się tylko na tych rzeczach, które faktycznie są istotne. I numer 3. Ustal konkretny termin. Wtedy będziesz bardziej zmotywowany do działania i bardziej chętny, aby coś takiego osiągnąć. Widzisz, ja mam ustalone tak, że muszę mieć przynajmniej jeden film do przodu. Dlaczego? Jak wypuszczam co tydzień, to muszę mieć przynajmniej jeden film w zapasie. Jakby się przydarzyły jakieś sprawy, bądź choroba, bądź cokolwiek, wtedy wiem, że mam ten film i wiem, że on i tak wyjdzie. Widzisz, wszystkie rady są dobre, ale gdy twój mózg nie działa poprawnie, to ciężko będzie ci to zmienić. A jeżeli faktycznie borykasz się z tym problemem, to zobacz sobie ten materiał, a on ci powie wszystko, co powinieneś wiedzieć na temat naprawy swojego umysłu. A ja się żegnam, do zobaczenia za tydzień. Pozdro.